Także tak, W S W, hejterze. Dlaczego hejter się rymuje ze słowem frajer? Hejterze, fraj, frajerze. <laughs> Jak przyjedziesz na tą sprawę, może do Białegostoku dwudziestego piątego września z przecwelonym, to kłótnie buldogów pod bramką, znaczy frajerów tak naprawdę. A weźcie mleczko, kupcie, przyjedźcie do Krzyśka Kononowicza. No oczywiście on do was nie wyjdzie, no. Ech. A poza tym, czy wam by wypadało kupować te mleczko i przywozić? Skoro dobrze wiecie, że to nie sprzyja jego zdrowiu, no. Facet chce, ale nie powinien, no. To jest właśnie ten ból, czy ech, robiliście to tylko dla beki? Czy chcieliście komuś pomóc? Ja wiem, że jesteście gówniarzami tak naprawdę emocjonalnie niedojrzałymi ludźmi i robiliście to dla beki, a nie po to, żeby komukolwiek pomóc, bo żeby pomóc, to trzeba mieć trochę empatii, inteligencji, wiedzy o świecie, jakiś poziom doświadczenia, który powoduje, że człowiek nie jest po prostu zarozumiałym, aroganckim bucem i do tego mitomanem, któremu się wydaje, że jest najmądrzejszy na świecie, chociaż nigdzie nie był i nic nie widział tak naprawdę. Jest jakimś tam osiedlowym menelem albo pegierusem. Generalnie tylko e, alkohol daje takie mylne poczucie e, pewności siebie i tego, że cokolwiek się tam w życiu e, doświadczyło i rozumie, ale to jest niestety fałszywe poczucie. Więc no menele po prostu nie są w stanie niestety yy, zrobić coś fajnego. Taka jest przykra prawda. Nie są w stanie zaopiekować się kimś, zrobić coś mądrego. Jedyne co, to są w stanie po prostu pokazywać własną głupotę, arogancję, mitomanię i tak dalej. Łąka kwietna tutaj. A to są tereny yy, boisk sportowych Jagiellonii. M O S P Białystok, Miejski Ośrodek Sportowy, tak, gdzie trenują młodzi piłkarze. Yy, trochę też tak jak gdyby poza Jagiellonią, będąc konkurencją dla Jagiellonii. Oni powinni sami swoich piłkarzy młodych kształcić, a nie kupować po prostu jakiś tam yy, przybłędów, że tak powiem, zachodu. W ogóle sport zawodowy niestety to jest teraz pranie pieniędzy, doping, mm, ustawianie wyników. To jest po prostu biznes, a nie jakaś zdrowa rywalizacja. No jeszcze do tego tam polowanie na dotacje, jakieś hachmenty z, na przykład z gruntami budowlanymi. No tak jak tutaj, to był klub sportowy Jazbud. E, dzisiaj już nie ma tego klubu. Są bloki dewelopera, który przejął ten klub. Gdzie jest klub? Gdzie jest sport? Nie ma. A my znowu w Zagłębiu Trzech Żabek, Kauflanda, Lidla i czego tam jeszcze? I Biedronki. I rzeki, która też tu wylewa. To też są takie okolice e, trochę menelskie, bo kiedyś tu nikt nie chciał budować, bo, bo ta rzeczka wylewała w kółko. Aż w końcu się znalazł taki odważny, co ją też zabudował. I jak ich będzie zalewać, to też będzie płacz i zgrzytanie zębów. To jest rzeczka. Rzeczka, którą można przeskoczyć. Ale bywa złośliwa. Tam jak dalej park przy Antoniukowskiej jest ulicy, to jak zalewa, to można sobie brodzić w kaloszkach po parku. Ta wieża wygląda jak minaret niestety. Jak będzie islamizacja Polski i Europy, to jak znalazł. Prawosławie islam zastąpi pewnie. A to jest taka tutaj najgorsza kiedyś dzielnica Dziesięciny Białegostoku, Menelska, więc sami rozumiecie, dlaczego Przecwalony zmienił miejsce zamieszkania z Zielonych Wzgórz, pięknego zielonego osiedla, gdzie siedzibę ma na przykład Federacja Zielonych, na osiedle Meneli. Wielu sklepów alkoholowych w okolicy i zalewania przez rzeczkę. Taka pasja.